Cześć, tu Alex. Alextestuje. Dzisiaj zrobimy hit czy kit z Action, ale zanim to lajkujcie i obserwujcie mój kanał. Pierwszy produkt to micelarny płyn do demakijażu Nuge. On kosztuje siedem pięćdziesiąt w Action i on ma za zadanie e, zmywać makijaż trzy w jednym, tak samo jak Garnier. No niestety, ale ten produkt to jest kit. Nie zmywa makijażu, tak jak Garnier. Jedynym jego plusem jest fajna pompka, że tutaj nie trzeba obracać, ale to można sobie Garniera przelać. Nie polecam. Kolejny produkt to takie mleczko do kąpieli i do e, pod prysznic. Natomiast ono się super nadaje do kąpieli, super robi pianę, super nawilża mm, skórę, więc to jest hit. Kolejnym produktem, e, który chciałam Wam pokazać, to jest ocet o zapachu lawendy. Słuchajcie, to jest taki hit, można go używać do wszystkiego. Do prania go dolewam zamiast płynu do płukania, do mycia podłóg, do wszystkiego. To jest mega hit. Kosztuje cztery złote. Ostatnim produktem jest ten oto balsam do ciała rozświetlający po opalaniu. Słuchajcie, to jest hit. Zastępuję ten taki drogi z Sephory. Zobaczcie, jak on pięknie rozświetla i też nawilża skórę. Mega hit. Dzięki, pozdrawiam.